Młoda księżniczka Goeshi wbiegła do zamku i zatrzasnęła wrota. Nie wiedziała, że przed pałacem wyrosły góry lodowe odgradzające go od grupy złożonej z impów, piekielnego ogara i jej ojca. Łzy płynęły jej po policzkach.
O, Oktawio, czy tak trudno zaakceptować fakt, że ojciec wybrał jakiegoś impa, a nie ciebie?
Odezwał się Andrealphus. Stał na balkonie zbudowanym z lodu wystającego ze ściany w holu głównym. Opierał się o lodową barierkę i trzymał w dłoni kieliszek. Popił z niego łyka i uśmiechnął się kpiąco.
Co ty zrobiłeś? Ten balkon! Tego balkonu wcześniej nie było!
Krzyknęła Via, a jej głos poniósł się echem po ogromnym holu.
O, kochanie, jako iż ten zamek jest teraz mój na najbliższe 100 lat, to stwierdziłem, że muszę go zmodernizować. Przecież moim znakiem nie są roślinki czy też jakieś gwiazdki. Jestem panem lodu. Teraz ten pałac jest bardziej mój. I go zachowam, a nie jak twój przegrany ojczulek. Stracić tytuł dla jakiegoś impa.
Andrealphusie, pieprz się! Nie masz prawa wyrażać się tak o moim ojcu!
Warknęła Octavia.
Za to twój ojciec nie ma żadnych praw.
Odrzekł Andrealphus z kpiną w głosie. Tego księżniczka Goeshi już nie wytrzymała. Pobiegła korytarzami do swego pokoju, zatrzasnęła drzwi i oparła się o nie. Zsunęła się w dół, siadając na podłodze i ukryła twarz w dłoniach. Potrzebowała się komuś wygadać. Ale komu? Nie miała przyjaciół. Jedyną jej przyjaciółką była Luna, która aktualnie pewnie była obok Blitza i ojca Vii. Octavia westchnęła. Łzy nadal płynęły jej po policzkach. Chciała porozmawiać także z ojcem, ale nie miała takiej możliwości, bo uświadomiła sobie, że nadal nie miała telefonu, który zabrała jej matka. Wstała i podeszła do biurka, a w jej głowie narodził się pewien pomysł.
Drogi ojcze, a może tato? Nie mam pojęcia, jak się do ciebie zwracać, bo skrzywdziłeś mnie i to bardzo. Otaczałeś się kłamstwami i kłamstwa wciskałeś nam. Mam już tego dość. Wybrałeś impa. Rozumiem twą decyzję. Odszedłeś ode mnie, ale u mnie będzie już dobrze. Bo czyż mnie nie zapewniałeś o tym? Mogło być to kolejne kłamstwo, ale to akurat okazało się prawdą. Jestem silna i dam sobie radę bez ciebie. Dorosnę bez ciebie.
Już nie potrzebuję cię. Musisz zrozumieć, że nasza relacja się rozpadła, kiedy tylko twe kłamstwa wyszły na jaw. Poczułam się zdradzona, tato! Ciesz się życiem ze swoim impem. Ja będę żyć swoim życiem, bez ciebie i będzie dobrze. Wiem, że będziesz próbował mnie odzyskać, ale nie licz na to, że wybaczę ci to wszystko. Odcinam się od ciebie, bo nie chcę, abyś mnie więcej ranił. Twoja córka, Octavia.
Młoda księżniczka Goeshi wpatrywała się w kartkę, którą zapisała. Czy list w ogóle dojdzie? Na jaki adres miałaby go wysłać? A może lepiej nagrać wiadomość głosową? Albo wysłać SMS-a? Nie miała pojęcia, co teraz zrobić z tym listem. Ale czuła się lepiej. Czuła się silniejsza, bo napisała, co dokładnie myśli i wyraziła swe odczucia. Wiedziała, że nawet jeśli nie porozmawia z ojcem, to sobie poradzi. Bo jest księżniczką Goeshi i mimo trudności będzie szła z podniesioną głową.